W tym odcinku ponoworoczne konfrontacje teatralne, premierowe pokazy Pracowni Teatru Tańca, rozmowa z Jerzym Nowakiem, relacja z uroczystego otwarcia wystawy Życie ludu MENTAWAI, archaiczne źródła i współczesne inspiracje, performance Przemysława Przepióry. Byliśmy również z wizytą w Lubuskim Teatrze. Przez 3 dni od 14 marca w Gorzowie Wielkopolskim w Teatrze imienia Juliusza Osterwy odbyła się kolejna edycja Pokotu. Ponoworoczne konfrontacje teatralne mają na celu pokazanie amatorskich spektakli przygotowanych w roku artystycznym 2013-2014.
Uczestnikami tego festiwalu są ludzie, którzy przede wszystkim dają teatrowi serce, dużo serca, dużo ciepła, są w to właściwie absolutnie zaangażowani.
Wielki laser, tym laserem strzelał do myszy, a potem mnie zabrał ze sobą i byłam w kosmosie, zobaczyłam księżyc, ale ten księżyc miał kratery, to wpadłam do jednego i długo spadałam, spadałam, spadałam i wpadłam w próżnię i tak już zostało, słyszałaś? Przymierz.
Wszystkie te grupy teatralne charakteryzują się tym, że dają nam interpretacje swoich tekstów niezwykle oryginalne i świeże.
Nie ma go, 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 nie ma, nie ma, nie ma, nie ma go!
Ale co się stało?
Ukradli mi przeznaczenie!
Mam nadzieję, że ten rodzaj teatru, którego dość trudno uświadczyć w teatrze profesjonalnym, będzie nam towarzyszył do końca festiwalu.
POKOT w tym roku zaskakuje różnorodnością, jest moc, energia i naprawdę warto przyjść.
Myślę, że to jest właśnie takie miejsce, takie źródło różnych inspiracji tego, co możemy w przyszłości włożyć do naszych występów.
Cieszę się, że miałam możliwość uczestnictwa w Pokocie, bo jest to duża szansa na pokazanie siebie i swoich możliwości i zaprezentowania naszej miłości do teatru.
Mam nadzieję, że jak najdłużej będę brała udział w tym festiwalu w przyszłym roku w Zielonej Górze.
No oczywiście POKOT nam się jak najbardziej podoba. Wystąpiły tutaj faktycznie różne grupy. Jesteśmy naprawdę pod ogromnym wrażeniem wysokiego poziomu.
Cieszymy się, że mogliśmy właśnie wystąpić przed publicznością, która jest naprawdę wymagająca, ponieważ zna się na tym fachu, który uprawiamy i mam nadzieję, że nas za bardzo nie skrytykują. A jeżeli tak, to liczymy na krytykę pozytywną.
Wóź mnie ty gnoju, bo ci nogi z dupy
Jak ty ze mną rozmawiasz? Zmień ton!
Bardzo cię proszę.
Przychodzę tutaj na POKOT z tego względu, ponieważ zawsze staram się wspierać młodszych i starszych uczestników, czy ludzi, którzy zaczynają swoją przygodę z teatrem, z ruchem, ze sceną, a przede wszystkim to jest spotkanie człowieka z człowiekiem.
Paręnaście lat temu ja też działałam w tego typu teatrach amatorskich, w ruchu amatorskim, więc teraz uczestnictwo w tego typu festiwalu na zasadzie jurorki to jest dla mnie takie spojrzenie z drugiej strony lustra. No i duży sentyment, ale też powrót do tego, co dla mnie było ważne w teatrze, jak zaczynałam. Czyli to, z czym się łączy sedno bycia amatorem. To jest mówienie o czymś, robienie teatru, bo ja mogę coś przez ten teatr powiedzieć o sobie.
To bardzo korzystna cecha z pańskiej strony, że chce pan osobiście zapoznać wszystkich niższych lokatorów jako pan domu.
To miejsce, że taka impreza jak POKOT odbywa się w teatrze, odbywa się na deskach teatralnych, czy w Teatrze Lubuskim w Zielonej Górze, czy w Teatrze Osterwy w Gorzowie Wielkopolskim, to jest naszym obowiązkiem, to jest zadaniem funkcjonowania w ogóle teatrów, to jest edukacja, to jest zadanie, które przede wszystkim polega na kształtowaniu, jak już wspomniałem, osobowości młodego człowieka. I te dyskusje i warsztaty, które odbywają się tu u nas w ciągu tych 3 dni w Gorzowie Wielkopolskim, dały mi przeświadczenie i ugruntowały w sposobie myślenia, że podstawą do kształtowania artyzmu w społeczeństwie jest edukacja teatralna.
To dobrze, że mamy POKOT. POKOT się ciągle rozwija. POKOT to także dwa teatry. Od dzisiaj Gorzów, Zielona Góra. Chcecie wiedzieć więcej, to zapraszam na kolejne edycje. Już za rok Zielona Góra.
Teatr czy kino?
Teatr.
Z jakiego powodu?
Lepiej oglądać ludzi na żywo.
A chodzi pani tutaj do naszego lubuskiego teatru?
Chodziłam, teraz już nie, ale chodziłam.
Z jakiego powodu?
I do filharmonii finansowo nie stać mnie, bo mam mieszkanie do remontu.
Wolę teatr.
Ja też.
Z jakiego powodu?
Bo to jest na żywo. To jest na żywo.
Ma swój urok.
Tak, widzi się tych aktorów, którzy występują.
Tak.
Także jednak teatr.
9 marca w Zielonogórskim Mrowisku mieliśmy okazję obejrzeć premierowe pokazy Pracowni Teatru Tańca.
Wydarzenie, które za chwilę się odbędzie, to pokazy premierowe Pracowni Teatru Tańca z Młodzieżowego Centrum Kultury i Edukacji Dom Harcerza w Zielonej Górze, które pracują pod moją opieką artystyczną. Będą to trzy spektakle. Zaprezentuje się grupa licealna, grupa studencka i grupa składająca się, znaczy w której skład wchodzą tak zwane osoby dorosłe.
Kino z takiego powodu, że tam pokazują obraz i są różne animacje i jest dźwięk.
Ja lubię kino, bo są różne bajki, takie filmy, na przykład Kraina Lodu lub Pan Peabody i Sherman.
No ja myślę, że to i to zależy od tego, czego się oczekuje i na co się ma nastrój w danej chwili i co chce się obejrzeć. Tak.
Z okazji obchodów 53. Międzynarodowego Dnia Teatru zajrzeliśmy do Lubuskiego Teatru, gdzie spotkaliśmy się z dyrektorem Robertem Czechowskim oraz Anną Szydłowską, autorką wystawy pod tytułem Portret aktora.
Dzisiaj mamy tradycyjnie 27 dzień marca. Jak co roku obchodzimy Międzynarodowy Dzień Teatru. To jest święto nas wszystkich, święto nie tylko soli teatru, czyli aktorów, ale również pań krawcowych, ekipy technicznej, administracji, księgowości, wszystkich, którzy pracują na owoc, którym jest spektakl. Jeżeli chodzi o orędzie tegoroczne, czytaliśmy dwie wersje, polską i tę międzynarodową. Powiedziałbym w największym skrócie, że wynikają z tego dwie rzeczy. Pierwsza, ta z międzynarodowego, że artysta zgodnie z duchem szekspirowskim ma obowiązek odciskać piętno i dawać świadectwo rzeczywistości, która i świata, który go otacza. I nawet jeżeli, a może nawet tym bardziej, jeżeli się dzieją takie rzeczy, jak się dzieją tuż poza naszymi granicami i zbliżają się dosyć, czy przypominają się bardzo tragiczne i nikomu niepotrzebne chwile, momenty z naszej historii i nie tylko naszej historii, to włos się jeży na głowie, a artysta ma obowiązek Dawać temu wyraz i dawać temu odpór w swój artystyczny, symboliczny sposób. To jest jakby pierwsza historia, a z drugiego przesłania naszego 93-letniego kolegi, aktora, no, płynęła bardzo prosta i bardzo piękna myśl. Uśmiechajcie się do kolegów ze swojego teatru, porzućcie zawiść, porzućcie niepotrzebną próżność, pracujcie wspólnie. To jest oczywiście idealistyczne, romantyczne, często niezniszczalne założenie, no ale tylko takie cele, które są niebotyczne, a z drugiej strony wydają się bardzo proste, mają sens. Także całym sobą podpisuję się i pod pierwszą, i pod drugą historią, a teraz już idę świętować z moimi przyjaciółmi.
Znajdujemy się w Lubuskim Teatrze. Wystawa nosi tytuł Portret aktora. Właśnie tutaj prezentujemy prace robocze aktorów, pierwsze szkice aktorów, które sukcesywnie będą przygotowywane do głównej wystawy, która odbędzie się podczas inauguracji rozdania Nagród Leony 2012-2013. Szkice powstały w ciągu ostatniego tygodnia, czyli w takim dość zawrotnym tempie, specjalnie właśnie na ten dzisiejszy szczególny dzień, jakim jest Międzynarodowy Dzień Teatru.
Ja chodzę do kina.
Ja tak samo wolę kino, bo jak dla mnie teatr jest trochę nudny, tak. Nie wiem, moim zdaniem tak jest.
Jestem przede wszystkim za tym, żeby chodzić do teatru i do kina. W końcu, jakby nie patrząc, kultura skądś musi się wziąć, a inspiracja również przychodzi wraz z oglądaniem danego produktu. Szkoda, że akurat mamy bardzo mało możliwości w sensie oglądania sztuki, które są na wysokim poziomie światowym. Czasami przyjedzie jakiś a to cyrk, a to w sensie jakiś teatr. No, ale powiem szczerze, ostatnio byłem, kiedy? To było 2 lata temu, Skrzypek na dachu. Strasznie mi się podobało i polecam.
Muzeum Etnograficzne w Ochli zaprasza na wystawę zdjęć Haliny Ratyńskiej i Romana Matulewskiego z wyprawy na Sumatrę. Wystawa czynna będzie do 8 czerwca.
Traktuję tą wystawę i tą prezentację jako rodzaj takiego epitafium dla naprawdę ginącego plemienia, dla ich kultury, dla ich zwyczajów. A chciałam podkreślić, że ich, powiedzmy, kultura jest znacznie starsza od naszej polskiej, bo sięga ładnych 5-6 tysięcy lat. Żal, pełna świadomość, że to plemię niejako rozpływa się, jest to taki rodzaj erozji kulturalnej, kulturowej, pod właśnie wpływem nas, białych ludzi, którzy tam zaczynają coraz częściej przyjeżdżać, bo w tej chwili to nasze biuro podróży, nie chcę tutaj używać kryptoreklamy, Zaczęło robić takie wycieczki raz do roku, dwa razy do roku. I po prostu kontakt z białymi, z naszą cywilizacją zabije tych ludzi. Zabije ich raz ze względu na ograniczenie właśnie ich tradycji i zwyczajów, a z drugiej strony niebezpieczeństwo przywleczenia naszych chorób chociażby. Także z takim pewnym żalem i smutkiem o tym myślę, ale bardzo się cieszę, że miałam okazję zobaczyć coś, czego naprawdę nie każdy z nas, białych Polaków, może doświadczyć.
No właśnie, tylko że w tym problem, że ja nie wybieram ani jednej z tych opcji, tylko ja wybieram jedną opcję i drugą opcję, ponieważ lubię to i to. <laughs> I nie mam jak powiedzieć jakiś, nie wiem, że tylko teatr, tylko teatr, tylko europeistyka, kulturoznawstwo, coś w tym stylu, tylko że tylko teatr, kino, no to wiadomo, wszystko jest dla ludzi, nie? Wszystko jest fajne i trzeba sobie jakoś dawkować tą przyjemność.
Wydaje mi się, że lepszy jest teatr, no bo nie oszukujmy się, to jest no, prawdziwa sztuka, to są aktorzy i to wszystko dzieje się na żywo. Więc no wszystko może wyjść albo nie wyjść. No jednak więcej emocji się tak przekazuje, a kino to nie oszukujmy się, głównie to są efekty specjalne, tak mi się wydaje.
24 marca, godzina 19. Piekarnia Cichej Kobiety. Radek pyta, dlaczego tu nie ma chleba.
Znajdujemy się w klubie Piekarnia Cichej Kobiety. Odbył się tutaj performance pod tytułem Radek pyta, dlaczego tu nie ma chleba. W tym miejscu, w którym się znajdują, istnieją trzy byty. Piekarnia, klub Cicha Kobieta, jak i Galeria Galera. Poprzez działanie performance zależało mi na tym, aby te wszystkie byty włączyć w obszar kreacji. I tak mamy na przykład dźwięk, który za każdym razem, kiedy było otwarcie Galerii Galera, zawsze on był obecny. Drugi byt jest to piekarnia, klub Cichej Kobiety, gdzie ta sytuacja także jest związana ze stołami. Dlatego też to jest to miejsce, aby aktywować właśnie ten byt, jakim jest właśnie ten klub Cicha Kobieta. Jeżeli natomiast chodzi o właśnie piekarnię, mamy ogólnie rzecz biorąc właśnie te kuleczki, które też mają swoje ciepło i swój zapach. Będąc w piekarni, my tak naprawdę z tym się utożsamiamy. Czujemy zapach i czujemy ciepło. Tak więc tutaj jakby ja też jakby je wyrabiam, a w piekarni wyrabia się ciasto na chleb, który się potem piecze.
Galeria Twórców Galera.
Przedstawia.
Do teatru ogólnie bardzo lubię chodzić, ale niestety nie chodzę za często, bo bilety są jednak trochę droższe niż do kina, także to w sumie chyba tyle.
Tylko i wyłącznie kwestia jakichś wycieczek, wyjść szkolnych, tak?
No bardziej tak.
Mamy grupowe bilety są tańsze i tylko wtedy wychodzimy raczej.
No, niestety.
Ostatnio nie zdarzyło mi się tak na własną rękę pójść do teatru.
Ja kiedyś dość często uczęszczałem do teatru, jak moja była dziewczyna, ona tam właśnie była aktorką, to mnie zabierała na wszystkie możliwe spektakle i niektóre naprawdę były porządne. Czy Zemsta albo Trash Story, to już taki poważniejszy spektakl. Naprawdę fajne rzeczy. A do kina nie chodzę, bo żal mi pieniędzy.
W marcu gościliśmy u właściciela Zielonogórskiego Klubu Piekarnia Cichej Kobiety, Jerzego Nowaka, z którym odbyliśmy długą i ciekawą rozmowę. Przygotowaliśmy dla Was jej fragmenty. Co zadecydowało o charakterze Cichej Kobiety?
Co zadecydowało? Jak pani zapewne wie, chociaż ze względu na wiek pani nie może śledzić, Cicha Kobieta włóczy się <laughs> po Zielonej Górze, szuka swojego miejsca. Wydaje nam się, że znalazła to miejsce tutaj przy Fabrycznej 13 i w innych, że tak powiem, miejscach, gdzie no, przez jakiś czas działała, no, starała się robić, jest konsekwentna w działaniach, czyli oprócz działalności gastronomicznej też i tą działalność, jak ja to nazywam w skrócie olbrzymim, kulturalno-oświatową. A że lubimy dobrą muzykę i jazzową, i bluesową, ale nie tylko, to staramy się, żeby ona tutaj brzmiała. Graliśmy dużo dobrych i bardzo dobrych koncertów. Zdarzały się wpadki, ale muszę bez fałszywego wstydu tutaj powiedzieć, że niewiele tego było. Sugar Blue, no, król harmonijki ustnej, bluesowej. Niektórzy powiępowali, że to nie do końca już, może już to przebrzmiała troszeczkę epoka, gwiazda, a się okazuje, że jest w doskonałej formie i koncerty, które tutaj były świetne. Ale też są świetne koncerty miejscowych zespołów. Ostatnio jest For Jazz.
Widzieliśmy się niedawno tutaj na performansie Przemysława Przepióry.
Tak.
Nie jest to jednorazowa sytuacja. Odbywają się tutaj również wernisaże. Działa tutaj również Galeria Galera.
Tak, tu się odbywa wiele występków kulturalnych, pani Natalio, i to jest Właściwie niedawno usłyszeliśmy, nie bezpośrednio, tylko ktoś nam doniósł, <laughs> że nazwano nas taką świetlicą miejską. Kiedyś w czasach mojej młodości to te świetlice to było coś szlachetnego. Ja tak odebrałem to określenie, czy tę nazwę naszego klubu, tego miejsca i ucieszyłem się, bo mówię, rzeczywiście, no Grzegorz Lipiec nakręca tutaj film, odbywały się spektakle teatralne, Galeria Galera no, prowadzi swoją tutaj działalność, tak? Performance, malarstwo, sztuki, Busker Bus, przecież no, uliczni artyści z całego świata, to jest klub festiwalowy.
Jak to miejsce, Piekarnia Cichej Kobiety, miejsce ustronne, tutaj mamy zaułek artystów, wpływa na to, kto przychodzi tutaj do Cichej Kobiety?
Wydawało nam się, że to miejsce jest, tak jak już powiedziałem, ale się powtórzę jako stary człowiek, że to jest nasze miejsce docelowe, że Cicha Kobieta trochę zmęczona tym marszem wreszcie znalazła swoje miejsce idealne. Czy tak będzie, czy my tu będziemy? No, tego my nie wiemy, ale w świadomości Zielonogórzan Cicha Kobieta istnieje. Nazwa i tak dalej. Jeśli chodzi o częstotliwość odwiedzania Cichej Kobiety, to z tym już jest o wiele gorzej. Zielonogórzanie tutaj, powiem może trochę niegrzecznie, kombinują. Jakieś szukają nieraz wymówek, bo przecież i to mogę z całą odpowiedzialnością i powiedzieć, że utrzymujemy poziom, dobry poziom. I przez lata to naprawdę nie jest wcale to łatwe, no bo wystartować nieźle można. Potem jednak utrzymanie tego dobrego poziomu, no to jest pewnego rodzaju sztuka i Cicha Kobieta potrafi to robić. To zabrzmi prowokacyjnie, ale powiem to też z pełnym przekonaniem, takie lenistwo, trochę może lenistwo intelektualne czy emocjonalne, artystyczne zauważam wśród Zielonogórzan. Mało też widzimy twarzy urzędników wyższych, nieraz odpowiedzialnych za kulturę w Zielonej Górze. Chciałoby się jednak zobaczyć, są na przykład wieczory mistrzów. Jest to autorski pomysł Cichej Kobiety, Stowarzyszenia Przyjaciół Piekarni CK. I te wieczory mistrzów to naprawdę jest szlachetna i Dobra propozycja, gdzie można poznać, przypomnieć sobie twarze i dokonania ludzi, którzy wiele dobrego zrobili dla naszego regionu, dla naszego miasta, dla ziemi lubuskiej. Ja myślę, że jednak to jest ponad 100 tysięcy mieszkańców, tak? To ta setka, no mogą nas nie lubić, mogą mnie nie lubić, ale ja przecież tylko na początku zapowiem króciutko, a potem już jest kawał solidnego grania i muzykowania. My oczywiście zapraszamy zawsze i wszędzie i gdzie się tylko da, ale dobrze by było, żeby raz po raz też zielonogórzanie ruszyli go. <laughs>
Dziękuję. 1 maja w Zielonogórskim Amfiteatrze spotkamy się po raz piąty, aby wspólnie zagrać Hey Joe.